Siemano, mamy rano, dzisiaj orka, tak orka, ale to później. Teraz y, idę wam pokażę, bo przyjechała do mnie paleta nasion od Syngenty. Wraz z firmą Syngenta y, robię taki mały test. Dostałem y, taką małą paletkę nasion demo na spróbowanie, na zrobienie takiego testu ze swoją odmianą, czyli Julius. Ona u nas najlepiej spra- sprawuje, najlepiej wychodzi od lat. I tutaj przyjechał materiał kwalifikowany, dwie odmiany, nawet nie wiem co to jest, bo to brat ściągał. Przyjechała odmiana S Y Landrish oraz S Y Dubai. Dwie odmiany, z tego co się orientuję. Tam widziałem chłopaki, chyba Arek wysiewał odmianę Landrish, oglądałem vloga, pozdrawiamy Ciebie, Arku. Ogólnie tak, na czym ma polegać to całe zadanie? Zadanie jest takie, że ja sceptycznie podchodzę do nowych nasion, bo niesprawdzone jest i dużą część areału nigdy bym nie zaryzykował, jak i zresztą moje rodzeństwo też. Jeżeli coś nie sprawdzimy, dużego areału nie zasiejemy. I tutaj właśnie też taki test dla mnie, jak i dla Was oglądających widzów. Zobaczymy, jak te dwie odmiany się sprawdzą. Będziemy wysiewać Juliusa. Juliusa nie będzie duża część, tam dosłownie ścieżka. To będzie bardziej takie porównanie, jak te odmiany poradzą sobie z chorobami. I dodatkowo plon będzie mniej więcej oceniany z kombajnu, no chyba że to się może przeważy, ale to jest daleka droga, to jeszcze zima, musi wszystko przezimować, urosnąć. Tak więc co? Zaraz wyciągam worki, wam pokażę masę tysiąca nasion jednej i drugiej odmiany. Zobaczmy, jak to wygląda. Odmiana Landrish, pięćdziesiąt kilo w worku i teraz tak. Siła kiełkowania osiemdziesiąt osiem, masa tysiąca nasion czterysta czterdzieści siedem osiemdziesiąt pięć gram. Ja sobie zaraz policzę, ile trzeba wysiewać jej na, na hektar. Tak, tutaj na telefonie mam taki kalkulator. Można to pod wzór sobie podstawić normalnie, ale jak mamy gotowca, to masa tysiąca nasion czterdzieści siedem, czterdzieści siedem kropka osiemdziesiąt pięć. Obsada, no już jest późno, jest już chyba piąty, szósty października. Damy trzysta roślin. trzysta roślin oraz dodatkowo tutaj siła kiełkowania osiemdziesiąt osiem. Czystość nasion, dodatkowo to też jest ważne, sto procent. Oblicz. Wychodzi nam, że tego, tą odmianę Landrish trzeba wysiewać sto sześćdziesiąt trzy kilogramy i po przecinku, czyli myślę, że jak przyjmiemy wagę sto sześćdziesiąt kilo, to takie niecałe trzysta roślin, dwieście dziewięćdziesiąt z haczykiem, dwieście dziewięćdziesiąt chyba osiem wyjdzie dokładnie roślin, więc wszystko będzie ok. Dubaja wyciągniemy później, chociaż chyba, że zerkniemy później, ale on ma masę tysiąca nasion chyba pięćdziesiąt. Zaraz zerkniemy.
Ile to jest masa? pięćdziesiąt sześćdziesiąt dwa. Czystość nasion jest tutaj napisana? Nie ma akurat, no ale przyjmijmy, że jest też sto procent, czyli tu jest wszystko to samo. Siła kiełkowania najważniejsze, ile ma? Gdzie jest to? Gdzie jest Dubaisko? E, nie ma? Niemożliwe. Może i nie ma. Dziwna sprawa. Może na innej etykiecie będzie? Nie ma siły kiełkowania. No dobra, ale przyjmijmy taką samą osiemdziesiąt osiem i tutaj y, gęstość, to masa tysiąca nasion to jest pięćdziesiąt, ile? pięćdziesiąt sześćdziesiąt dwa. Wychodzi sto siedemdziesiąt dwa kilo, czyli Dubaja trzeba wysiewać dziesięć kilo więcej, czyli to zasiejemy sto sześćdziesiąt Landrich, a Dubaja sto siedemdziesiąt i będzie elegancko. Chyba że obie odmiany zasiejemy tak samo. Z tego co tam wiem, teraz chwilę sobie wrzuciłem do telefonu odmiany Landrich, ona niby bardzo dobrze się krzewi, więc nie wiem, czy może nie posiejemy jej sto pięćdziesiąt kilo, ale dziesięć kilo w tą czy w tą, to wam powiem, to już jest... E, z, nie ma różnicy, bo to jest dosłownie kilka roślin i to w jakimś stopniu chyba nie będzie miało wpływu na plon. Dobra, widzimy się, jak będziemy zasypywać. Ja na razie jadę orać. Jak brat dojedzie, będziemy działać. Witam z pola i w tym odcinku ostatnie metry, prawdopodobnie orki zimowej pod rośliny o zimę, a już w późniejszych odcinkach będzie orka tylko i wyłącznie zimowa pod rośliny jare. No i dobra, lecimy ogarniać temat z nasionami. Trzeba tutaj to jeszcze uprawić. Tam było siane po orce. Julek już jest zasiany po orce, a resztę uprawimy, bo ładnie słoneczko wyszło i będziemy mieli takie porównanie. Do usłyszenia. A więc czas start, wysiewamy Juliusa teraz tutaj z brzegu. Kilka przejazdów, później będzie szedł Landrich oraz Dubaj na tej działce. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, brat rusza właśnie. Tu zaraz wam coś pokażę. Po lewej stronie kilka przejazdów, o widzicie? Tutaj jest Julius zasiany w orkę, a tutaj już przejazd jest e, Juliusa w uprawę zrobiony. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy jest sens uprawy, czy nie. No i ogólnie tak samo jak te uprawy będą tutaj przebiegały. No zobaczymy.
Ma, tata chce wyprzedzić e, dziadka.
Ja wiem.
Tam nie było.
Ledwo na pakę się sprzedało.
A więc pierwszą sąsiadką Juliusa będzie odmiana Landrish. No i zasypujemy Horscha. Zaraz zobaczymy, jakie ziarno to ma. A, pikuj sto siedemdziesiąt. Co? A ja wiem, ładna. Gruba, grubsza od Julka.
Gęsto, bardzo dużo trzeba siać.
sto, wychodzi na trzysta sztuk, sto sześćdziesiąt trzy na trzysta sztuk. No sto siedemdziesiąt niech ustawia i niech jedzie.
Może mniej by wystarczyło nam.
No ile tu jest? czterysta kilo? To na trzy hektary, nie dwa i pół, tak? To ja tamte co w łyżce ci przywieźć, czy jak?
No lepiej.
No i dobra, odmiana Landrish jest nasypana. I teraz do łyżki weźmiemy odmianę Duba i zawieziemy na pole, ponieważ pole jest oddalone dosłownie z trzysta metrów od gospodarstwa. A więc wyrzucamy tutaj te worki i ładujemy Dubaja i lecimy na pole, jakaś relacja z pola. Tam zobaczymy jeszcze, jaka norma wysiewu będzie. Dokładnie. Zaraz ustalimy.
No i dobra, odmiana Dubaj załadowana, osiem worków, czyli około chyba czterysta kilo. Zobaczymy później, chyba pięćdziesiąt kilo worku jest. Lecimy na pole, Landrich, odmiana ustawiona na sto siedemdziesiąt kilo norma wysiewu, to wychodzi około trzysta dziesięć roślin. Mamy już dzisiaj szóstego października, dlatego taka obsada troszkę zawyżona, ponieważ boję się, że jak przyjdzie zimno, przyjdą chłody, ta pszenica się nie rozkrzewi w stu procentach. No i może być taki efekt, że będzie za mało rozkrzewień na jesieni. No a na wiosnę wiecie, jak to jest z tymi rozkrzewieniami, różnie to bywa, zależy jaki przebieg pogody jest, to wszystko też zależy od e, cechy odmiany, jak ona ma zakodowane. Ja tutaj się jeszcze nie zagłębiałem dokładnie w te odmiany, ale tak mniej więcej e, Landrich jest odmianą troszkę bardziej krzewiącą się niżeli odmiana Dubaj. Zobaczymy, Landrich to jest nowość. E, Dubaj już w tamtym roku wiem, że co po niektórzy wysiewali, nie wiem jak jeszcze wcześniejsze lata. Ja w tym roku, tak jak wspominałem, wraz z Syngentą e, dostałem nasionka na, na stestowanie, na spróbowanie. No i wysiewamy. Tu jest Julius, prosto w, bez, w orkę, bez uprawy, w orkę uprawioną. I tutaj idzie odmiana Landrich w uprawioną już orkę. Zobaczymy, będzie porównanie. Będzie Julius, Landrich oraz Dubaj. Dobra, brat wysiał odmianę Landrich i teraz będziemy wsypywać odmianę Dubaj. Dobra, idziemy wsypywać. Więcej was matka nie miała?
Dubaj zasypany, zaczęło padać, nie robimy próby kręconej, ziarno jest grubsze, siejemy na ustawieniu sto siedemdziesiąt kilogramów. No na pewno obsada będzie mniejsza, ponieważ masa tysiąca nasion w Dubaju jest większa i to na pewno będzie mniej roślin na metr, ale zobaczcie, zaczęło padać i nie ma kiedy, chcemy skończyć. Jeszcze tutaj zostały ostatnie dwa i pół hektara. Tam tych nasion nowych powinno chyba wystarczyć, no chyba że ewentualnie poprzeczniaki będą Juliusem wykończone. No nic nie poradzimy, taka aura, e, co chwilę u nas popaduje, to dobrze, niech pada, tylko mogłoby chwilkę poczekać, żebyśmy skończyli w końcu te zasiewy jesienne. Lecimy po nasiona Juliusa, żeby w razie W na poprzeczniaki starczyło oraz na ostatnią działkę, która będzie prawdopodobnie zasiewana jako roślina ozima. A reszta jest pod groch zostawione. Czyli około dwadzieścia pięć hektarów do orki. dwadzieścia pięć trzydzieści hektarów. A więc jesteśmy na polu i tutaj będzie jeszcze takie porównanie. Tam jest Julius, Landrich oraz Dubaj, a tutaj będzie na dwa i pół hektara porównanie około hektar Dubaja i reszta będzie Juliusa. Będzie na dwóch działkach takie porównanie. No i co? Na dzisiaj to tyle. Jeszcze, jeszcze tutaj na koniec taką przebitkę wam wrzucę, jak Kejsik ładnie sobie w oddali przy wiatraku o zachodzie słońca kończy zasiewy. Ostatnia działka, kończymy zasiewy zbóż ozimych w tym roku. No chyba że ewentualnie jakaś ziemia by doszła, co jest mało prawdopodobne, ponieważ nie ma tej ziemi u nas. Jest głód ziemi e, i ogólnie wszystko już praktycznie w okolicy jest zasiane. Tak więc właśnie ostatnim ujęciem kończymy zasiewy dwa tysiące dwudziestego zbóż ozimych i zostaną tylko zboża jare, czyli zboża. W naszym przypadku strączki, czyli tutaj jest groch, bo łubin wypada z naszej uprawy, bo się nie sprawdza niestety. No i... A może jeszcze taki ważny, ważne, co, jak, na jaką głębokość wysiewana jest pszenica. No jak możecie zauważyć, nie jest za głęboko, miejscami ziarno nawet wystaje na wierzchu, jest dociśnięte kółkiem. Wysiewane jest na około centymetr, półtora miejscami właśnie na wierzchu, jest to tutaj pół centymetra, ponieważ jest bardzo mokro i bardzo, no warunki są sprzyjające i troszkę ciepła, tydzień czasu i będą żołnierzyki tutaj stały, więc nie przesadzamy z głębokością, ponieważ już jest chłodno, wieczory są dość chłodne, w dzień temperatury szału nie robią, dzień jest krótszy, no i dlatego wysiew jest na taką głębokość, a nie na inną. Pamiętajcie, za głęboko źle. Lepiej mieć na wierzchu, jak za głęboko. Pamiętajcie o tym.